Cześć, dziś pokażę Wam praktyczne użycie Excela w księgowości, a mianowicie zastosowanie tabeli przestawnej. Ale najpierw, zanim to zrobimy, to zobaczymy, jak obrobić takie dane. Mamy tu zapisy na kontach od stycznia do sierpnia. To są jakieś konta księgowe, to są jakieś kwoty winien, kwoty mam, jakieś przeciwstawne i treści, to nam akurat niepotrzebne, możemy usunąć. I tak, i chcielibyśmy sobie zrobić jakiś wykaz danych w układzie miesięcznym, tak, dla danego konta. Więc co byśmy zrobili? No, w normalnym przypadku byśmy sobie skopiowali te konta, ale wiemy, że one się powtarzają, więc sobie automatycznie możemy usunąć duplikaty. To jest taka opcja w Excelu, tak, usunęło nam tutaj duplikaty. No i teraz mamy jakby pojedyncze konta. No i moglibyśmy sobie teraz to przesunąć na dół. Przesuniemy sobie na dół, no i zrobimy sobie konta winien, konta ma. No i tak. I teraz musimy ściągnąć jakoś dane stąd, z tej naszej tutaj tabeli głównej, z danych roboczych do naszej tabeli, tak? No i co możemy zrobić? No, musimy ściągnąć dane miesięcznie, sumować miesięcznie, więc tutaj sobie zrobimy styczeń, piszemy sobie tutaj styczeń, luty, no i tak dalej, tak? Zrobimy tylko styczeń, żeby pokazać, o co mi chodzi. I teraz tak, musimy sobie sumować, no ale musimy spełnić jakby dwa warunki, tak? Warunek konta i warunek daty. No i możemy zrobić to w ten sposób. Zastosować funkcję, że licz, po prostu sumuj, jeżeli jest to konto, no i jest data styczeń, tak? No ale jak zrobić, żeby był styczeń? No to możemy zrobić w ten sposób, że zastosujemy sobie tak naprawdę mniejsze od lutego, tak? No bo mniejsze od lutego, no to ściągnie nam sam styczeń, bo danych przed styczniem nie mamy. I teraz sobie wchodzimy naszą, wykorzystamy tutaj funkcję suma warunków, no i szukamy suma zakres, no czyli chcemy, żeby nam sumował nasze winien. Zakres kryteriów pierwszy musimy ściągnąć stąd, to są nasze konta. Kryteria, jakie ma spełniać, no to jest nasze i. Zakres kryteriów, no to tutaj nasze kryteria musimy wziąć stąd, tak, no i teraz, znaczy, przepraszam, drugie kryterium to jest kryterium naszych dat. Tu widzimy, że się zamieniają w jakieś dziwne numerki. I teraz tak, musimy sobie wybrać mniejsze od 1 lutego. No i co się dzieje? No i się dzieje 0, tak, co jest oczywiście błędem. Dlaczego? No bo Excel z datami różnie sobie radzi. Dlatego jak chcemy to zrobić, no to musimy zastosować tutaj cudzysłów, zastosować znaczek AND i dopiero wybrać naszą datę, którą sobie tu wpisaliśmy. Wtedy, jak widzimy, ładnie on to odczytuje, no i zaciąga nam sumę, tak? Zaciąga nam sumę. Możemy zrobić to w ten sposób. No a widzimy, że coś nam się sypie, bo gdzieś popełniliśmy błąd, już widzę gdzie. Nie zablokowaliśmy naszej daty, tak? Jak ją zablokujemy, to widzimy, że wszystko ładnie nam się posumowało. I tu mogło nie być tych zapisów. Jeżeli nie było zapisów, to się nie posumowało, chociaż nie wydaje mi się. Ale sprawdzimy to. Nie, to jest wszystko ok, czyli te zapisy mają tylko może po ma, ale sprawdźmy sobie. Weźmiemy konto, nie wiem, 33103, tak, styczeń. Widzimy, nie mamy żadnych zapisów w styczniu, czyli to jest prawdą. Szybkie sprawdzenie jeszcze konto 130 001, ale tu 328 464 37 i sobie sprawdzimy, czy nasza funkcja nas nie oszukuje. Posumujemy sobie sam styczeń na szybko. No i mamy tą sumę, więc wszystko jest ok. Działa nasza tutaj funkcja, nasza działa. No i teraz chcemy ją fajnie sobie przesunąć. I co się dzieje? No dzieje się 0, tak? Więc bo nie poblokowałem tutaj naszych zakresów. Dlatego możemy sobie to zrobić w ten sposób, że zedytujemy naszą funkcję. To zablokujemy, to zablokujemy. To klikniemy dwa razy, trzy razy F4, żeby nam blokowało tylko tutaj, a w prawo sobie szło. Kryteria zakres 2, datę musimy również zablokować. To zablokujemy sobie luty, żeby nam coś przyciągnął. Sprawdzamy, ale coś nie wyszło. Więc jeszcze raz wracamy do naszej funkcji. Kryteria 1 to były kryteria konta, tak? Kryteria konta, więc tutaj został popełniony jakiś delikatny błąd, który możemy naprawić. Nigdy nie pamiętam, którym co się blokuje, dlatego to robię zawsze na ewentualne poprawki. Dalej nie działa, ale już wiemy dlaczego, bo nie zrobiliśmy jednej. Więc tak, chcemy sobie przesunąć teraz tą funkcję i co robimy? Blokujemy sobie nasze kryteria. Kryteria 1 zostaje, ale tutaj, jeżeli chodzi o sumę zakres, musimy ją zamienić oczywiście na kolumnę E. Czy inaczej, nie możemy jej blokować, tak? Nie blokujemy kolumny D, żeby nam ją ładnie, ładnie przesunęło.
A musimy zablokować jeszcze raz to. Musimy zablokować w ten sposób. Dobra, teraz będzie działać. Blokujemy to w ten sposób, żeby dolarek był przed literką. Tutaj mamy zablokowaną kolumnę i teraz w końcu <clears throat> po długiej podróży się udało. No i sumujemy sobie, mamy wszystkie ładnie zapisy z danego konta, znaczy z danego miesiąca, tak? No ale jak chcielibyśmy to przeciągnąć, no to znowu byśmy się męczyli i trzeba by było ręcznie tutaj sobie zmieniać, dorzucić 224 0301. Tak, tutaj już na szybko możemy sobie zrobić w ten sposób. To nam nie zablokował, więc sobie przesuniemy. No i mamy, tak? Mamy te dane. No ale obróbka takich danych, no to trwałaby wieki. Ale co możemy zrobić? Usuńmy to. Możemy zrobić takie coś. Zaznaczamy sobie gdzieś, byle gdzie tutaj, żeby było w tym obrębie. Wchodzimy w zakładkę wstawianie. Klikamy tabelę przestawną, automatycznie zaznacza nam się zakres. Klikamy OK. No i przechodzimy do okienka konstrukcji tabeli przestawnej. Z prawej strony mamy do wyboru nasze kolumny, z których możemy skorzystać. No i tak, zacznijmy sobie od daty, ale data nam się robi w wierszach. My nie chcemy jej w wierszach, bo chcemy mieć je w kolumnach, więc musimy przerzucić sobie miesiące do kolumn. Dni usuwamy i teraz mamy ładnie w kolumnach od stycznia do sierpnia, no bo to są dane do sierpnia. I teraz tak, jeżeli już mamy naszą datę, to jedyne co musimy zrobić, to dodać nasze konto, kwotę winien, kwotę ma. No i pięknie nam się zrobiło to, co robiliśmy przed chwilą w przeciągu paru sekund, tak? I nie obchodzą nas żadne funkcje, tylko sobie klikamy tutaj w te kafelki i mamy dostęp do tych danych od razu. I teraz możemy sobie jeszcze zamienić to na złotówki, żeby ładnie wyglądało. No i chcielibyśmy jakiś tam policzyć wynik. Zaznaczamy sobie szybko konta wynikowe. To pozaznaczam, bo to nie każdy ma takie same konta wynikowe. My sobie tu coś zaznaczamy. Czwórki, to nie, siódemki. No i mamy. I teraz jedyne co robimy, to Sumujemy i mamy wynik danego miesiąca. Tak, później można to sprawdzić z rachunkiem zysków i strat. Wyjdzie nam to samo. Więc to pokazuje, jaką przewagę ma tabela przestawna, jeżeli chodzi o ręczne klepanie funkcji. Więc nie ma co tu więcej przedstawiać. Tabela przestawna jest po prostu <clears throat> bardzo przydatnym narzędziem, polecam każdemu. Oczywiście nie tylko przydaje się do sumowania danych, ale można też robić porównania danych, później robić z tego wykresy, kopiować sobie to, co nam potrzebne i naprawdę ułatwia pracę, jeżeli chodzi o jakąś tutaj rachunkowość zarządczą, podejmowanie decyzji, no ale też szukanie błędu, więc może jeszcze nagram jakiś, ale tego nie powinno być. Czy jakiś zaznaczył nam tutaj chochlik? Tego nie ma. No i to suma jakby zostaje, no ale przesuniemy sobie. <clears throat> Więc na pewno coś jeszcze nagram, ale muszę jeszcze chyba potrenować. Tak więc do następnego. Trzymajcie się, cześć.